Здравствуйте! Ja jestem Tadeusz, to bliskich Tadziu. Przyjechałem do was specjalnie z Moskwy, żeby zdemontować wszystkie sztuczki.
بعرض البحر، أنا وصافن بعرض البحر، أنا وصافن بعرض البحر. نعسان بس مش عم بقدر اخفى، براسي أفلام ومش عم تقبل تهدى، كل ما اسعى لأنسى مني بتزعل وبتقسى، خيفانة مع الوقت ما عود ارجع بس
Dzisiaj będziemy się zajmować bardzo konkretną sztuczką.
أنا اللقمة مش قادر ابلع، الكلمة مش راضية تطلع، النكتة مش قادر اضحك، بهالمدة كل خباري بشعة، تركني بمصايبي اغرق، مهلني شي نهار تأصحى بتخدمني لطاقتي اشحن، غير عن الهدنة مش ناطر اسمع، بضل في حرب جواتي قنبلة أعصاب عم تركب، يوم بعد يوم كتلة الأعطال عم تكبر، بطل ساعة لتقطع دقيقة كان الوقت عم بيبطأ.
Mianowicie latającym banknotem. Do wykonania takiego efektu potrzebujemy czterech rzeczy. Mianowicie banknot, który będzie latał, suszarkę opalarkę Moskwa dwa tysiące. Będzie nam również potrzebny przypadkowy turysta oraz najważniejsza sprawa. Człowiek trawa! Takiej trawiczki w życiu żem nie widział. Przede wszystkim musimy bardzo dokładnie usadowić człowieka trawę tak, żeby był niewidoczny. Z opalarki musimy zrobić opalarkę bezprzewodową. To już nam nie będzie potrzebne. Opalarkę dajemy człowiekowi trawie, tak żeby to nie było widoczne, żeby nikt tego nie zobaczył. Człowiek trawa, trzymając w swoich dłoniach opalarkę, będzie w stanie ją włączyć w momencie, gdy banknot będę kładł tuż nad jego ciałem. W tym momencie opór powietrza sprawi, że cały banknot zacznie latać. Towarzyszu, pożycz mi jakiego papierkowego dzinga, a pokażę ci najlepszą iluzję, jakiej doświadczysz w swoim życiu. Zapamiętasz ten moment aż do jutra. Sprawię, że na trzy ten oto banknot zacznie na twoich oczach lewitować. Один, dwa, trzy.
To była tylko próba. Один, dwa, trzy. Jop, twoja mać nie wyszło, trawa, spierdalamy!
Хорошо?
Хорошо, tak jak się umawialiśmy.
Хорошо.
Połowa dla ciebie. Już nie jesteś mi potrzebny.
Dzięki, dzięki. Powiedzcie wszyscy razem. Koniec!